Witajcie widzowie, dzisiaj jest jeden z tych odcinków, które lubicie najbardziej, ponieważ dzisiaj pokażę wam różne haki, darmowe kody i nie tylko. Jak nie mieć głowy w Brookhaven, jak mieć wąską talię. Dzisiaj wam wszystko pokażę zupełnie za darmo, ale tylko w Brookhaven. Także oglądajcie ten odcinek do samego końca, zostawcie łapeczkę do góry, lecimy z tym odcinkiem. Jak nie mieć głowy, jak mieć wąską talię. No w sumie ja nawet mam tutaj wąską talię, można powiedzieć. Mam fajną figurę, jeśli chodzi o skin robloxowy, ale można mieć jeszcze lepszą. No i oczywiście w tym celu musimy wejść na ryneczek robloxowy. Jak widzicie, tak wygląda moje konto. Zapraszam serdecznie, wam się tutaj pokazuję. Jak wiecie, też mam nową grupę na Robloxie Team PatiX. Dobra, ona nie jest nowa, ale kto jeszcze do niej nie dołączył, musi koniecznie dołączyć. Słuchajcie, jak wejdziecie sobie na tą grupę, po prawej stronie macie tutaj przycisk dołącz do społeczności. Zapraszam wszystkich, zobaczcie, mamy już prawie sto dwadzieścia tysięcy członków. Są koszulki tutaj w tej zakładce sklep. Zobaczcie, wiosenna, fioletowa, różowa, jest walentynkowa, są topy, czyli idealnie na lato, jest bluza różowa, biała. Zapraszam serdecznie, możecie wbić i tak samo możecie sobie coś tutaj napisać. Na przykład ja teraz napiszę siema wszystkim e, i zawsze coś tam odpisuję, też czytam wasze wiadomości, także możecie tutaj dołączyć i możemy być stale w jakimś kontakcie. Dobra, ale teraz musimy przejść na ryneczek i słuchajcie, wystarczy, że sobie tutaj wpiszemy Summer. Zobaczcie, ile w ogóle mamy nowych postaci, co jest? To jest ten Jockey z kurczaka, zobaczcie, ten z Minecrafta filmu, a to jest Tung Tung Sahur, ile to jest nowych postaci. Różowa, świecąca suknia księżniczki, co to jest za potwór, ja nie mogę. Tutaj można robić teraz tyle różnych dziwnych postaci, ale my zrobimy zupełnie za darmo. Jeśli chodzi o tą wyszukiwarkę, wpisujemy Summer i uwaga, powinna nam wyskoczyć postać. Zobaczcie, jest ona za darmo. Musimy ją kupić, więc możecie też ją kupić. Jak klikacie kupuj, no to wiadomo, że nie pobiera wam żadnych robuxów, bo ona jest za darmo, więc zdobądź teraz. I uwaga, mam. Jeśli chcemy mieć wcięcie w talii, a widać, że ta babeczka, uwaga, uwaga, niech ona się tam załaduje. Widać ewidentnie, że ta babeczka tutaj ma wcięcie w talii, więc my też takie coś chcemy w końcu modelki. Wchodzimy sobie teraz w naszego awatara. Ja nie wiem, z czego korzystacie, czy z aplikacji, czy być może z przeglądarki. Ja osobiście najbardziej lubię korzystać tutaj z przeglądarki. I słuchajcie, mamy tutaj całe wyposażenie, jeśli chodzi o ręce, nogi i tak dalej. Z tym, że na razie wszystko ściągamy. Możemy sobie przymierzyć, jakbyśmy wyglądali, jeśli chodzi o cały ten skin. No i zobaczcie, tak bym wyglądała, jakbym rzeczywiście sobie te wszystkie części ciała z tego skina tutaj ubrała. Natomiast ja chcę mieć tylko wcięcie w talii, więc odznaczamy lewą oraz prawą rękę, lewą oraz prawą nogę, czyli to wszystko tak naprawdę odznaczamy.
Zostawiamy wyłącznie tors, czyli tak naprawdę klatkę piersiową. I zobaczcie, teraz musimy sobie ubrać nasz standardowy skin, ale pomijając klatkę piersiową, czyli klikamy prawą rękę, lewą rękę, prawą nogę, lewą nogę. Proszę bardzo i nie przestraszcie się tego, jak to wygląda, bo to nie wygląda zbyt dobrze. Oczywiście jeszcze głowa, czekajcie, głowy są tutaj i my oczywiście odznaczamy ją, bo nie chcemy takiej głowy, chcemy naszą standardową. Wchodzimy we wszystko, włosy zostawiamy, moją minkę też zostawiamy. No i możemy jeszcze ubrać moje rzeczy, które na co dzień noszę, czyli moja oczywiście koszuleczka, która no wygląda średnio, zaraz sobie coś innego ubierzemy, ale spodnie zostają bez zmian. Wejdźmy teraz sobie na Brookhaven i spróbujmy zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Możemy też tutaj jeszcze zmieniać tym suwaczkiem, jeśli chodzi o wysokość. Na przykład ja nigdy nie daję na sto procent, bo wtedy jest się taką osobą wysoką, bo wiem, że często macie też z tym problem. pięćdziesiąt procent to jest tak średnio, ja zwykle mam zero procent, jestem troszkę niższa i to jest taki standardowy, można powiedzieć, skin. Ale wydaje mi się, że dla tej postaci najlepiej będzie się to prezentować, jeśli będę miała pięćdziesiąt procent. Dobra, jeszcze tutaj wejdziemy sobie teraz jeszcze w ciało, a następnie mamy skalowanie. Nie wiem, w jakim języku macie, ale wiem, że na aplikacji też jest taka opcja i możemy sobie tutaj tą wysokością tak naprawdę sterować jak chcemy. Ja zostawiam na sto procent, mamy też szerokość, możemy być szersi, jeśli chcemy. Uwaga, uwaga, no i tutaj będziemy jeszcze bardziej szczupli, spróbujmy sobie to zrobić troszkę mniej, no i zobaczcie, jakim jestem chuderlaczkiem. No też tak może być, tak? Możecie sobie to wszystko dopasować, tylko głowa też musi być zmniejszona i uwaga, zmniejszam sobie na przykład głowę, uwaga, jaka będzie? No ona się za bardzo nie zmniejszyła, szczerze mówiąc, bo zobaczcie, to jest sto procent dziewięćdziesiąt pięć, nie można tutaj za bardzo nic robić, ale proporcje można robić i zobaczmy sobie, jak tutaj będę wyglądać. Okej, jestem naprawdę szczupła. Ja nie mogę. Czy ja będę pamiętać, jak wrócić do tych poprzednich wszystkich ustawień? Nie wiem, najwyżej będę miała takiego skina cały czas. Dobra, zróbmy się trochę szersi, jednak to lepiej wygląda na, na zdrowszą osobę, ok? Więc trochę tutaj dajemy więcej, myślę, że tak jest ok. No i teraz jesteśmy w Brookhaven, widzowie, ja właśnie tak wyglądam i teraz klikam sobie tutaj, zmień na Roblox Avatar i zobaczcie, jaka ja jestem wąska, ty co jest, jakie wcięcie w talii. Tylko jak widzicie, trochę mi tutaj nachodzą te spodnie, kurczę, coś by trzeba było tutaj pokombinować. Ale na pewno możemy pokombinować z różnymi topami. Wpiszmy sobie top, żeby jednak nie było rękawków i ta kamizelka lepiej będzie wyglądać. Na przykład dajmy sobie taki top. Myślę, że spoko to wygląda, co nie? Dobra, teraz wpiszmy sobie jakieś tutaj spodenki, może trochę wyższe.
No nie wiem, cały czas wystają te, chyba żebyśmy sobie na przykład wzięli, jeśli chodzi o spódniczki. Na przykład weźmy sobie jakąś spódniczkę i zobaczcie, to już wygląda git. E, może jakąś taką niższą, chociaż na przykład ta pasuje, na czarno jakoś bym się nie ubrała. Dobra, dajmy różowe. E, I muszę teraz wpisać w spodenkach nothing, czyli nic, żebym nie miała tak naprawdę żadnych tam rajstopek i tak dalej. To wygląda genialnie, bo przysłoniłam sobie tak naprawdę e, te spodenki, które wystają i teraz ładnie to wygląda, więc teraz no ta kamizelka niestety musi zostać. Jeśli chcemy płatną wersję, to pewnie można ją zdjąć, ale no jak jest za darmo, to nie narzekajmy, tak? Nie narzekajmy, więc dajmy sobie jakiś różowy top, żeby to fajnie się komponowało, na przykład taki, chyba że damy sobie o takie połączenie i zobaczcie, to już wygląda, jakby była sukienka z kamizelką, wcięcie w talii, jestem szczuplutka, fajną mam figurę, no i to jest tak naprawdę całkowicie za darmo. Mi się mega podoba, dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie, czy chcecie sobie zrobić taką jakby takiego skina, taką posturę ciała, że jesteście tacy szczupli, takie wcięcie w talii. Mi się bardzo podoba. Druga rzecz, z którą do was przychodzę, to na pewno jest coś, co często pytacie, czyli jak nie mieć głowy. Swego czasu wydawało się to bardzo trudne, niemożliwe do zrobienia, ale teraz to jest naprawdę bardzo łatwe. Swoją drogą, e, <laughs> śmiesznie mi się do was gada, jak mam taką wielką głowę, bo jak głowa jest tak wielka, a postura ciała jest tak szczuplutka, głowę też byśmy mogli zmienić, widzowie, więc jak sobie to zrobicie? Ja za bardzo tak nie chcę kombinować, pokazuję wam tylko, jak to na szybko zrobić. Wy możecie sobie to bardziej dopracować, żeby ta głowa była troszkę mniejsza, możecie jakąś inną wybrać, jest dużo darmowych, więc na pewno udałoby się Wam coś fajnego znaleźć. Dobra, ale teraz przejdźmy do tego, jak nie mieć tej głowy, bo to jest dla nas najważniejsze. Często wpisujecie w wyszukiwarkę na przykład headless, czyli jak nie mieć głowy, czyli bez głowy. No i to jest bardzo popularne, dlatego że często niektóre osoby nas tym straszą i tak dalej. I zobaczcie, ja tu wpisałam, no ale zakładam sobie to, tylko że to nie działa. Tu się wydaje, jakby było puste takie pole, w sensie jest pusty item, tak by jakby no głowy nie ma, tak? Ale jak go klikam, to tak naprawdę no nic mi nie zakłada, nic mi nie znika, no więc słabo to działa. Niestety jak wpisujemy w wyszukiwarkę, nigdy przenigdy nam tego nie znajdzie, więc powinniśmy po prostu wpisać sobie tutaj w kody. Tu jest identyfikator katalogu Roblox, widzowie, i teraz będziecie musieli wpisać dokładnie tak, jak ja Wam tutaj pokażę. Ja sobie tylko przekopiuję, wklejam Wam i to jest tak jeden trzy cztery zero osiem dwa pięć siedem dziewięć. Klikam Enter i uwaga, przygotujcie się, bo to serio zadziała. <gasps> Ja się kręcę, ja nie mam głowy! Ej, serio, ja nie mam głowy, widzowie! Ja dziękuję! Nie spodziewałam się nigdy, że doczekam takich czasów, że po prostu będzie kod i będzie można chodzić bez głowy. Ej, no właśnie, bo zobaczcie, mi zostały tylko włosy. A ja mogę jeszcze zrobić coś takiego, patrzcie, że sobie wpiszę na przykład jakiś, yy, no nie wiem, black hair, załóżmy, klikam pierwsze włosy.
I w ogóle je ściągnęłam, czyli wystarczy wpisać sobie włosy jakiekolwiek, albo wybrać, zaznaczyć je i odznaczyć tego ptaszka i w ogóle nie mam głowy, co jest? Ej, to jest genialne, zobaczcie, to wszystko działa, ale ekstra. No dobra, ale jeszcze z takich kodów, bo tym jestem zachwycona, fajnie, że to działa, przyda się to na odcinki. Mamy też fajny kod na taką bluzę, pokażę Wam, on jest trochę dłuższy, ale jeśli chcecie sobie go wpisać, zatrzymajcie ten filmik w tym momencie, przepiszcie sobie na kartkę i przepiszcie sobie do BROOKHAVEN, tutaj do tego identyfikatora. Dobra, to jest bardzo długi kod, ale jak go wpiszę, to zobaczcie, mam taką bluzę i ona jest trochę creepy. No naprawdę ona jest creepy, zobaczcie, bo mm, <laughs> ja nie mogę, nie mam tutaj głowy. Jakby ktoś tak do mnie przyszedł, no, <laughs> jak ja wyglądam w ogóle, widzowie, co jest grane? Ja bym się przestraszyła, to trochę wygląda jak krzyk. Ej, ale dlaczego tu nie ma głowy? Nie ma głowy, na serio nie ma głowy. I jeszcze kolejny kod, który mam dla Was, taki bardzo szybki, bardzo śmieszny. Uwaga, przygotujcie się. Możecie też prankować tym innych graczy. Ja zaraz prankuję moich widzów, których wpuszczę tutaj na ten kanał. Kanał, co ja mówię, na ten serwer. I patrzcie, co ja dałam sobie. Ludzkie stopy w japonkach. Teraz to jest bardzo popularne, widzowie. Zaraz zaczyna się sezon na sandałki, na japonki, więc proszę bardzo, tak wyglądam. To jest mój nowy skin w Robloxie. Jak zostawicie pod tym filmem, załóżmy, nie wiem ile, pięć tysięcy łapeczek w górę, bo musi być dużo, to nagram odcinek w takim stroju, widzowie. Naprawdę, <laughs> nagram odcinek w takim stroju. Zapisuję sobie te wszystkie kody nowe i także teraz ja wpuszczę moich widzów na mój serwer i zobaczymy sobie, jak oni zareagują. Ale słuchajcie, ja najpierw muszę się gdzieś schować. Gdzie ja powinnam się schować? Może... No tutaj się gdzieś schowam, na policji. Dobra, ja już jestem gotowa, pokazałam wam wszystkie kody. Pamiętajcie, że jeśli chcecie przepisać te kody, to zatrzymajcie sobie filmik w tym momencie i po prostu przepiszcie sobie na kartkę czy coś. Dobra, słuchajcie. Ej, jak teraz tu wejść? Dobra, jestem, słuchajcie, schowałam się i otwieram serwer. No i spójrzcie tylko na to, widzki coraz bardziej dołączają, coraz częściej, coraz więcej ich tutaj. I napisałam im, że muszą mnie znaleźć. Dam im taką minutkę, bo myślę, że mogą mnie nie znaleźć i mogą mnie nawet nie rozpoznać. <laughs> Ale zobaczcie, coraz więcej ich, szukają mnie, no niech mnie szukają, opatrzcie. Ona poszła do sklepu spożywczego, tam to się nie schowała. Ja nie mogę. Dobra, zobaczymy sobie, czy ktoś mnie znajdzie. Dam im jeszcze chwilę, bo to nie jest odcinek schowanego, więc... Co jest? Co ona ubrała? Ej, co ty? Patrzcie, co ona ma ubrane, co to w ogóle za skin? Ej, no ona mnie wyprzedziła, co jest? Co to jest za strój? Jakiś zebry? Co to jest za jakiś dinozaur? Jakiś dziwny? Co tu się w ogóle dzieje? Dobra, słuchajcie, ja wyjdę i im się pokażę. Pokażę im nowe haki, <laughs> patrzcie. Wychodzę, o patrzcie, biegnę. Zobaczymy, czy zwrócą uwagę. Okej, tutaj ktoś stoi. <laughs> Podejdę, patrzcie. Oni będą w szoku, kto to jest? <laughs> Ja nie mogę, zobaczcie, jak ja wyglądam. No przecież to jest takie śmieszne. Skąd masz V I P a? No mam V I P a! Nie wiem, czy to pytanie do mnie, ale <laughs> zobaczymy sobie, co oni powiedzą. Patrzcie, patrzcie, to ja jestem, siema. <laughs> Hejka, to jest mój nowy skin. Zobaczcie, fajny mam skin, ładny. <laughs> Mega ładny. O, ładny, naprawdę. <laughs> No naprawdę, tak, tak, naprawdę. Serio, to jest nowy skin. Ej, one chyba uwierzyły, serio, ale zobaczcie, jeszcze ściągnę im koszulkę może, żeby zobaczyły, że nie mam właśnie ubrane mm, głowy. Patrzcie, ściągam to i patrzcie, nie mam głowy. To jest mój nowy skin. Ej, te japonki pasują do kamizelki. Zobaczcie, jaki mam super strój. Mogę ci zrobić edit i się coś zapytać? Nie, bo ja teraz mam taki skin, nie ma robienia editów. Ja mam pewien problem, ponieważ nie mam głowy. Tak to widać. <laughs> Ale co, ja nic nie żartuję, tak? To będzie mój prawdziwy skin, koniec, kropka, ja taki mam i teraz pięcioraczki będą miały mamę bez głowy. Widzowie, spróbujcie sobie zrobić takiego skina, napiszcie w komentarzu, czy wam się udało. Fajne mam wcięcie w talii, ale teraz y, chyba y, im się nie podoba. Oni się pytają... Ej, Wicki się pytają, gdzie ja mam głowę. A ja napisałam, zgubiłam, pomóżcie mi znaleźć. <laughs> One serio szukają. <laughs> Ja po prostu sobie wpisałam kod i nie mam głowy. Gdzie jest moja głowa? <laughs> I one naprawdę szukają mojej głowy. Dobra, wchodzę tu i szukam. <laughs> One na serio w to wierzą. Ja nie mogę. Mimi, no szukaj mojej głowy. Gdzie jest moja głowa? Gdzie jest moja głowa? Gdzie ona jest? Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. Napiszcie, jak wam się podobało. Wbijajcie do grupy, jeśli chcecie być też na odcinku na serwerze moim prywatnym. No i widzimy się w kolejnym odcinku.